Rob me of courage, my heart's a natural ghost. It's been too long, let's get away from the cold. Where would you go? I'll take you there. It's a long way to anywhere. I will not wait or worry, knowing that life's a hurry. If all we have is breath, my love, our bodies taken from the dust. There's no time to waste, my dear. We're only here so many years. Rob me of feeling if I'd be better off now.
Stand your ground, dear, though it may be easy to run.
We'll make it through, I'm here for you, no matter what they're saying. We won't crash, we never have, though the waves are raging. Oh. If all we have is breath, my love, our bodies taken from the dust. There's no time to waste, my dear. We're only here so many years.
My dear, I won't be running from the truth. And now's the time to make a stand with you.
The storm may overcome the sky, the clouds around the mountainside. It won't shake you, nor will I. Oh,
Kochani, wstańcie tutaj naprzeciwko siebie, nie naprzeciwko mnie.
Moja kochana Juluś, chcę z tobą i Bogiem zbudować małżeństwo, w którym to nasza miłość jest początkiem i końcem wszystkiego. Ale aby zarówno w trudnych i ciężkich chwilach życia, jak i tych łatwych i radosnych, miłość między nami stawała się jeszcze bardziej i silniejsza. Będę przy tobie zarówno w szczęściu, jak i w nieszczęściu. Kocham Boga i stawiam Go w centrum naszego małżeństwa, aby nas łączył i prowadził. Juluś, ty jesteś dla mnie najważniejsza i jestem gotów poświęcić się dla ciebie w miłości. Ja, Piotr, ślubuję ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz to, że cię nie opuszczę aż do śmierci.
I jesteś moją pierwszą prawdziwą miłością. I chcę, byś był nią już na zawsze. Przyrzekam być Tobie wierna, szanować Cię, dawać Ci wsparcie. Dzielić z Tobą śmiech i łzy. Jak teraz. <laughs> Pielęgnować to, aby nasze małżeństwo stało na właściwych i trwałych fundamentach. Pragnę zbudować z Tobą dom wypełniony miłością, szczerością i czułością, tak aby nasza nowa rodzina była ostoją i spełnieniem naszych wspólnych marzeń. Przyrzekam być z Tobą aż do śmierci, a we wspólnym życiu być Twoją najlepszą przyjaciółką, żoną i towarzyszką.
A więc zgodnie z tym, co powiedział sam Pan Jezus, nawiązując do słów z pierwszej Księgi Mojżeszowej, w Ewangelii Mateusza 19 rozdziale, człowiek opuszcza swojego ojca i matkę, łączy się ze swoją żoną i ci dwoje stają się jednym ciałem. Tak więc nie ma już dwojga, jest jedno ciało. Co zatem Bóg połączył, człowiek niech nie rozdziela. A ja mam przywilej po prostu ogłosić was mężem i żoną. Możecie się chyba pocałować.
All we have is breath, my love. Our bodies taken from the dust. There's no time to waste, my dear. We're only here so many years.